Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Już prawie 6 lat, albo nawet ponad 6 lat prowadzę zajęcia z japońskiego. I oczywiście były różne osoby i też różne były powody, dla których przyszli na kurs japońskiego. Dlaczego chcieli się uczyć japońskiego. Osobiście wszyscy są mile widziani niezależnie od motywacji, ale dzisiaj chciałem porozmawiać, jakie ludzie mają powody, motywacje i jakie są najczęstsze, najpopularniejsze motywacje, powody. A tak przy okazji akurat teraz prowadzę rekrutację na nowy kurs japońskiego, który zaczyna się we wrześniu i tym razem zrobiłem też trochę lepsze ceny, więc zapraszam. Zanim zacząłem prowadzić zajęcia z japońskiego, tak myślałem, że pewnie najwięcej osób przyjdzie z powodu anime, ale okazało się, że przynajmniej u mnie tak nie jest. Na pewno mniej więcej 70% osób przynajmniej interesuje się anime, ale myślę, że mniej niż 30% ogląda anime na co dzień. Czasem są osoby, które mówią, że uczą się japońskiego też dlatego, że chciałyby oglądać anime bez napisów, ale to też jest dość rzadkie. A jeśli chodzi o subkulturę, to wiadomo, że poza anime manga też jest popularna. Manga to takie japońskie komiksy. I tutaj anime i manga to są dość mocno związane ze sobą tematy, dlatego że najczęściej anime ma oryginał w mandze. Często dzieci mają albo czytają mangi. I też zauważyłem, że w Polsce w takich większych miastach jest taka sieć Yatta, która specjalizuje się w mangach. Jest taki sklep stacjonarny. Jeszcze w internecie oczywiście można zamówić mangi i jeszcze jak ostatnio byłem w Empiku, to zauważyłem, że jest cała półka, przynajmniej w tym Empiku jest cała półka z mangami. I wtedy byłem zaskoczony tym, jak bardzo popularne są teraz mangi w Polsce. Akurat jeśli chodzi o motywację, to bardzo rzadko są osoby, które mówią, że chciałyby czytać mangi w oryginale. Ale jednocześnie zauważyłem, że często jest tak, że ktoś ucząc się u mnie w trakcie kursu jedzie do Japonii i na przykład przywozi jakąś mangę, żeby czytać po japońsku albo przynajmniej mieć motywację, żeby więcej się pouczyć. Teraz mówiłem o motywacji związanej z anime czy mangą, ale tak jak mówiłem, to nie są najpopularniejsze powody, przynajmniej u mnie. Trzeba pamiętać, że to nie są ogólne statystyki. Możliwe, że tak jest dlatego, że na tym kanale prawie nigdy nie poruszam tematu anime, mangi i tak dalej. A jakie są u moich kursantów najpopularniejsze powody, żeby uczyć się japońskiego? Najczęściej jest tak, że albo mają już zaplanowany wyjazd do Japonii, albo przynajmniej planują w najbliższych latach i dlatego też chcą trochę się przygotowywać, albo przynajmniej chcą trochę liznąć japoński. Oczywiście rozumiemy, że żeby pojechać do Japonii, znajomość japońskiego nie jest obowiązkowa, bo teraz jest na przykład tłumaczenie maszynowe automatyczne jak Google Translate, albo nawet jeśli posługujemy się poza polskim tylko angielskim, no to wiadomo, że polski się nie przyda za bardzo w Japonii, a po angielsku, no tak, ze wszystkimi może nie porozmawiasz, ale najczęściej jest wystarczające, żeby jakoś przeżyć.
Więc jeśli bierzemy pod uwagę, że żeby pouczyć się japońskiego, trzeba poświęcić czas, albo nawet czasem pieniądze, jeśli to jest jakiś kurs językowy, no to wiadomo, nie wszystkim się opłaca uczyć się japońskiego ze względu na wyjazd. Ale mimo wszystko wiele osób uważa, że jeśli chcą pojechać do Japonii, to przyda się znać chociaż trochę japońskiego. I też zauważyłem, że często nawet jeśli nauka wiąże się z realnym wyjazdem, to to nie jest jedyny powód. Często to jest po prostu dobra okazja, żeby w końcu zacząć naukę japońskiego, o której zawsze marzyli. Więc to jest bardziej taka kolejność, że od dawna interesowałem się Japonią. Z jakiegoś powodu, może to anime, może to kultura, obojętnie, że jednak Japonia była mi trochę bliższa niż inne kraje. I teraz już planuję wyjazd do Japonii. No to to jest dobry moment, żeby w końcu ruszyć z japońskim. Więc prawie nigdy to nie jest tak, że przygotowują się do wyjazdu tak językowo, pojadą do Japonii i już koniec. Najczęściej tak nie jest. To jest bardziej dłuższa perspektywa. Faktycznie dość często moi kursanci w trakcie kursu nawet jeżdżą do Japonii i później jak wracają, to nie jest koniec, tylko mówią, że było bardzo fajnie, chcą jeszcze raz pojechać, więc mają jeszcze większą motywację do nauki. Jeszcze często jest też tak, że zanim przyszli do mnie na kurs, to byli w Japonii i było bardzo fajnie, więc tym razem chcą jeszcze raz pojechać, już znając japoński, dlatego się zapisują. Więc u mnie najczęściej to są osoby, które albo planują już wyjazd do Japonii, albo chcą zaplanować, albo już były w Japonii i przy okazji chcą zacząć już naukę japońskiego, o której od dawna myśleli. Wtedy w ogóle ta nauka to będzie dobre hobby i jeszcze można trochę lepiej zrozumieć Japonię jako kraj albo ludzi. To rzadko się zdarza, bo w ogóle takie sytuacje są rzadkie, ale czasem są osoby, które już postanowiły przeprowadzić się do Japonii albo muszą, albo postanowiły i dlatego muszą zacząć naukę japońskiego. Tak jak wcześniej mówiłem, żeby pojechać do Japonii, ta znajomość japońskiego nie jest obowiązkowa i raczej da radę bez japońskiego nawet, ale jest bardzo dużo osób, które jednak chcą uczyć się japońskiego przed wyjazdem, nawet poświęcając czas czy pieniądze. I w takim podejściu ja czuję wspaniały szacunek do mojego kraju, czyli Japonii. Czyli to nie jest zwykła wycieczka dla przyjemności, ale też chcą szanować jednocześnie Japonię i ludzi, którzy tam mieszkają. I to jest naprawdę wspaniałe podejście i to ja ich szanuję za to. Obecnie Japonia nie jest najdroższym krajem i Polacy też coraz więcej zarabiają, więc na pewno więcej ludzi niż wcześniej jest w stanie pojechać do Japonii i mają taką możliwość. I dlatego też jest większy może popyt na japoński. Jednocześnie rozwój technologiczny sprawia, że więcej osób uznaje, że nie opłaca się uczyć japońskiego, porównując czas i pieniądze, czyli ogólne koszty, z tym, co można dostać za to. Jeśli jakoś specjalnie nie zależy na japońskim, to przecież można po prostu wykorzystywać technologię, żeby rozumieć japoński albo komunikować się, więc w sumie to ma sens. Ale jednak cały czas japoński jest jednym z najpopularniejszych języków do nauki. Oczywiście są osoby, które przychodzą do mnie na kurs i jednocześnie mówią, że nie mają w planach jechać do Japonii albo w ogóle już są starsze i na pewno nie uda im się jechać do Japonii. Więc nie zawsze to się wiąże z wyjazdem do Japonii. Więc teraz zobaczymy, jakie są jeszcze inne powody, dla których ludzie przychodzą do mnie na kurs. Niektórzy po prostu lubią japońską kulturę i chcą ją trochę lepiej zrozumieć. Albo niektórzy lubią bardzo japońską literaturę i chcą uczyć się japońskiego, żeby więcej książek przeczytać, bo nie wszystko jest tłumaczone. Albo nawet jeśli coś jest tłumaczone, to lepiej czytać w oryginale. Niektórzy mają jakąś styczność z Japonią zawodowo i dlatego na przykład chcą liznąć japoński. Jeszcze inni po prostu lubią języki obce i znają na przykład już kilka języków europejskich, ale teraz chcą zacząć japoński, a japoński nie jest europejskim językiem, trochę inaczej działa i dlatego chcą mieć nauczyciela. Niektórzy nawet chcą uczyć się japońskiego, żeby ćwiczyć umysł, żeby na starość jeszcze był zdrowy. Spotkałem nawet osoby, które wcześniej nie interesowały się w ogóle Japonią, ale zobaczyły mój kanał i zainteresowały się moim krajem i dlatego chcą pouczyć się tego języka. Więc widzicie, naprawdę różne są powody i tak jak mówiłem, wszyscy są mile widziani, niezależnie od motywacji. Czasem zdarza się też, że na przykład jak są grupowe lekcje, nie wszystkie zajęcia są grupowe, ale często są grupowe i tam na przykład razem są osoby, które bardzo lubią anime i są osoby, które nie interesują się w ogóle anime i nie ma żadnego problemu. Nie ma osób, które na przykład cały czas mówią o anime, mimo że razem są też osoby, które w ogóle tym się nie interesują. Nie ma też ludzi, którzy jakoś lekceważąco mówią o anime, mimo że razem obecne są też osoby, które bardzo lubią anime. Czasem niektórzy mi mówią, że bali się zapisać na kurs, dlatego że zainteresowali się Japonią ze względu na anime i trochę się wstydzą tego, albo z kolei są też osoby, które mówią mi, że bali się zapisać, dlatego że w ogóle nie interesują się anime i po prostu bali się, że tutaj na kursie są sami ludzie, którzy bardzo lubią anime. Czyli takie obawy z dwóch różnych stron, ale wszystkie skończyły się tylko obawą. Czyli w rzeczywistości tak się nie stało, jak się bali, więc spokojnie wszystko poszło dobrze. Tak ogólnie myślę, że żeby zacząć naukę jakiegoś nowego języka, wyjście może być cokolwiek, a ja cały czas staram się podnosić poziom japońskiego Polaków. To jest taka praca z misją, dlatego że często przychodzą osoby, które mają jakieś cele albo marzenia. A tak przy okazji tutaj na YouTubie albo w mediach społecznościowych moich, czasem na przykład na YouTubie w ogóle nie pojawiają się filmiki przez jakiś czas. Albo na Instagramie, Facebooku, które i tak zaniedbuję, to na przykład przez jakiś czas naprawdę nie ma żadnego postu.
I to właśnie wynika z tego, że moja główna praca pod względem zarobkowym to język japoński, nauczanie japońskiego. I dlatego to jest czasem priorytet po prostu. Ale mimo wszystko na YouTubie można ciekawe rzeczy opowiadać, to co chcę opowiadać, albo można też po prostu promować swoje kursy, więc to jest naprawdę fajne miejsce, lubię YouTube. Jedynie co, to nie lubię na pewno walki z algorytmami i jeszcze jakichś niemiłych komentarzy, ale ogólnie YouTube lubię. Tak jak na początku mówiłem, teraz są zapisy na nowy kurs japońskiego, który zaczyna się we wrześniu, to jest online, więc raczej można się zapisać bez względu na lokalizację, to nie jest tylko Wrocław, więc bardzo zapraszam. I link do formularza i szczegółów jest w przypiętym komentarzu, więc tam sprawdźcie. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na następnym razem. Autopromocja. Mój nowy singiel Akigiriyama jest już dostępny na serwisach streamingowych. Sprawdź profil pod nazwą Sukimashikanai, która jest moim pseudonimem muzycznym.